Witam Was serdecznie na moim kolejnym filmie. Dzisiaj obudowa, na którą z pewnością wielu z Was czekało, mianowicie Be Quiet Silent Base 800, pierwsza obudowa Be Quieta w wersji kolorystycznej Orange. Standardowo już zaczniemy sobie od przodu, w większości wykonany z plastiku, zresztą stylizowany plastik naszczotkowany aluminium, bardzo fajnie to wygląda. Po bokach siatka typu meszowego, przez tą siatkę zasysane jest świeże powietrze poprzez wentylatory, które zamontowane są na przodzie obudowy, o nich za chwilkę. Na dole logo Be Quieta aluminiowe, drzwiczki, które możemy otworzyć w dwóch kierunkach, bo możemy sobie te drzwiczki przełożyć na drugą stronę, nie ma takiego problemu. Oczywiście na drzwiczkach mamy tutaj wyciszenie w postaci pianki, bo jest to obudowa kierowana na ciszę. Pod drzwiczkami znajdziemy 4 zatoki 5,25 cala, także możemy sobie zainstalować czy też napęd, czy też na przykład jakieś kontrolery obrotów. I przednie również drzwiczki do wentylatorów otwierane. One się tak opuszczają, wygłuszone również matą. Siatka, czyli dokładnie filtr typu siateczkowego zakrywający dwa wentylatory. W bardzo łatwy sposób możemy go zdjąć. Dwa wentylatory Pure Wings Be Quieta 140 mm zamontowane już w obudowie. Mamy opcję również zamontowania tutaj dwóch wentylatorów 120 mm, jeżeli byście sobie życzyli, natomiast nie widzę tak naprawdę takiej potrzeby. I właśnie ta siatka, jak widzicie, tutaj służy do tego, żeby te wentylatory zasysały to powietrze świeże z zewnątrz. Panel boczny pełny, wygłuszony, tak naprawdę obydwa panele wyglądają dokładnie tak samo i każdy z nich posiada opcję zamontowania opcjonalnego wentylatora. Jest dołączony w komplecie filtr siateczkowy, gdybyście się na to zdecydowali. Góra i dół, czyli panele górny i dolny są plastikowe. Później zobaczcie, jak to mniej więcej z tyłu wygląda, to one tworzą takie tunele powietrzne. I obudowa stoi na nóżkach plastikowych, te nóżki się odczepia w bardzo łatwy sposób, później Wam pokażę. Mimo że jest to plastik, naprawdę jest porządnej jakości, nie mam się tutaj do czego naprawdę doczepić. Tył obudowy prezentuje się następująco. Na górze są otwory wentylacyjne, które umożliwiają wydostawanie się ciepłego powietrza z wewnątrz obudowy. Na dole zaś mamy otwory, które umożliwiają zasysanie świeżego powietrza przez wentylator na zasilaczu, jak również wentylator opcjonalny, który możecie zainstalować w obudowie na spodzie. Łatwy tutaj dostęp do filtra przeciwkurzowego, który pokrywa właśnie i wentylator od zasilacza, jak również ten opcjonalny. W bardzo łatwy sposób można go wyciągnąć. Zasilacz oczywiście montowany na spodzie. Zamontowany już wentylator 120 mm Pure Wings, wyciągający ciepłe powietrze z obudowy. Niestety nie ma tutaj opcji zamontowania wentylatora 140 mm. Trzy otwory gumowane do przeprowadzenia węży do zewnętrznego układu chłodzenia cieczą, również wycięcia na płycie wyjść na płycie głównej, 7 slotów rozszerzeń wentylowanych, wykręcanych, ekstra otwory wentylacyjne, jak i 4 szybkośrubki do odkręcenia paneli bocznych.
Góra obudowy prezentuje się następująco. Cały top wykonany jest z plastiku, jak mówiłem wcześniej. Jeszcze znajdziemy tutaj dodatkowe otwory wentylacyjne, pozwalające na wydostawanie się ciepłego powietrza z wewnątrz obudowy. Również jest opcja zamontowania dodatkowych wentylatorów, o tym będę mówił za chwilkę. Jeżeli chodzi o panel górny, czyli wyjście na panelu górnym, 2 razy USB 2.0, słuchawki, mikrofon USB 3.0, oczywiście wewnętrzne, czyli podłączane pod płytę. Duży przycisk power z diodą, to jest akurat plusem, bo na przykład stawiając taką obudowę dużą na biurku, ja akurat tak robię, nie będzie problemu ze znalezieniem tego przycisku. Dioda od dysku twardego. Pozwólcie teraz, że rozbiorę obudowę, zdejmę górny i przedni panel. Zobaczymy, jak wyglądają opcje chłodzenia na górze. A opcjonalnie wentylatory, jakie możemy zainstalować na topie, to jest 2x120 lub 2x140 mm. Zwróćcie uwagę również, że Be Quiet nie zapomniał o otworach do przeprowadzania kabli do wentylatorów w momencie, kiedy byście chcieli zainstalować je tutaj na tej górnej części, bo niekoniecznie musicie instalować je w środku obudowy, ale również na zewnątrz. I to się przyda zwłaszcza w momencie, kiedy używacie chłodnic do chłodzenia cieczą, bo też takie wsparcie tutaj mamy. Chłodnice, jakie tutaj maksymalnie duże się zmieszczą na top, to jest 240 lub 280 mm. Nie tylko gotowce takie jak Corsair H100 czy też Kraken X60, ale wejdą Wam chłodnice tak zwane custom, czyli które używacie do budowy układu chłodzenia cieczą budowanego przez Was samych. Ja może teraz postawię obudowę i powiem, o co dokładnie mi chodzi. Podniesiemy kamerę do góry. Mianowicie profil chłodnicy, nie mówię o gotowcu, ale mówię o chłodnicy takiej właśnie do układu chłodzenia cieczą, który budujecie sami. Maksymalne, jakie Wam się tutaj zmieści, to będzie 45 mm. Inaczej będzie później Wam haczył o radiatory na płycie głównej, a większość płyt głównych tutaj, zwłaszcza pod OC, takie radiatory na górze posiada. Także pamiętajcie, montując taką chłodnicę, wentylatory jesteście zmuszeni zainstalować na górze obudowy. Mało tego, nawet przy chłodnicy o profilu 30 mm, dokładając do niej wentylatory o profilu 25 mm, czyli standardowym, będzie również Wam to haczyło o elementy na płycie głównej i też zmuszeni jesteście tak naprawdę zamontować te wentylatory na górze. Także tak czy inaczej, w przypadku chłodnic tych custom tak zwanych, wentylatory lądują w większości przypadków bynajmniej na górnej części obudowy. Natomiast w przypadku chłodzeń tych gotowców, takich jak na przykład Corsair H100i, bez problemu powinno Wam się to zmieścić wszystko w środku razem z wentylatorami, a wtedy te możliwości montażu wentylatorów na górze możecie wykorzystać do konfiguracji na przykład push-pull, czyli poprawić efektywność chłodzenia takiego zamkniętego układu cieczą. I jak już przy sesji rozbieranej obudowy jesteśmy, omówimy sobie jej wnętrze. Zaczniemy od zatok 5,25 cala, sztuk 3. Zdziwicie się pewnie, dlaczego nie ma czwartej. Ja też tak myślałem, bo widzieliśmy 4 zaślepki, ale ta górna zaślepka okazała się ślepa. Czyli ona jest zabudowana, nie można jej wyjąć, natomiast pozostałe oczywiście w bardzo łatwy sposób od środka możemy wyjąć z przedniego panelu. Także mamy 3 zatoki, beznarzędziowy montaż tutaj napędów w tych zatokach. Klatki na dyski sztuk 2, 7 sztuk dysków HDD 3,5 calowych możemy w nich zainstalować, za chwilkę Wam pokażę jak. Klatki są wyjmowane, także po odkręceniu kilku śrub możemy te klatki wyjąć. I ta klatka górna może pójść do zatoki 5,25 cala.
Czego nie polecam, nie ma to najmniejszego moim zdaniem sensu. Ale taka możliwość istnieje, natomiast jeżeli nie używacie tej klatki, nie jest ona zajęta, okupowana przez dyski twarde, proponuję tak czy inaczej ją wyjąć, żeby poprawić przepływ powietrza w obudowie. I sam montaż dysków twardych. Bardzo ciekawa sprawa, mianowicie same szyny są, zwróćcie uwagę, gumowe, czyli elastyczne. Musicie je przykręcić za pomocą 4 śrub do dysku twardego, następnie dysk twardy wepchnąć do klatki na dyski. Jakie są plusy i minusy? Minusem oczywiście jest to, że musimy użyć narzędzi, musimy te szyny przykręcić do dysku twardego, natomiast wszystko to nam rekompensuje to, iż te szyny właśnie będą tutaj niwelowały wszelkie wibracje powstałe w wyniku działania dysku twardego. Także nie będzie nic przenoszone na klatkę od dysków, a tym co za tym idzie oczywiście na budowę. Także widać, że tutaj Be Quiet przyłożył się do tego, aby ta obudowa była maksymalnie wyciszona. Tak samo zwróćcie uwagę, że wszystkie śrubki są wyposażone, że tak powiem, w podkładki gumowe, czy te wentylatory na przodzie, czy też na tyle. Pod każdą śrubką jest podkładka gumowa, tak aby również zniwelować wszelkie wibracje powstałe w wyniku działania wentylatorów. Klatki, jak mówiłem, mogą być wyjmowane. Zanim ją wyjmę, powiem Wam, jaka długość kart graficznych Wam się tutaj zmieści. Z klatką zamontowaną, czy z klatkami zamontowanymi, bo możecie instalować sobie kilka kart, prawda, graficznych. Macie na to 30 cm. Po wyjęciu klatek, które się wyjmują w łatwy sposób podkręcenia, jak powiedziałem wcześniej, kilku śrubek, macie miejsca na karty graficzne 40 cm, czyli naprawdę całkiem sporo. I po wyjęciu tej górnej klatki macie kolejne miejsce na zamontowanie dysku 2,5 cala, także mamy już dwa miejsca na dyski SSD, a nie jest to wszystko. Teraz wyjmę sobie tą dolną klatkę, coś Wam pokażę, może ja to zdejmę na spód, żeby mi nie przeszkadzało. I mimo że wyjmiemy te klatki, oczywiście miejsca mamy więcej, mamy mniej ograniczony przepływ powietrza. Niemniej jednak zobaczcie, że tutaj są te wentylatory w jakiś tam sposób zabudowane i ten przepływ tak czy inaczej będzie delikatnie ograniczony. A szkoda. I teraz tak, po wyjęciu klatek wydawałoby się, że byłoby tutaj miejsce na kolejną chłodnicę na przodzie, chociażby 240 mm. Niestety nie zmieści nam się ta chłodnica, przynajmniej moja ta, którą ja posiadam, nie daje rady, ODK, ale zmieści się z pewnością jakaś chłodnica 120 lub też 200, czy też 140 mm. Także taka możliwość istnieje. Jeżeli chcecie sobie zamontować jedną 240 czy 280 na górze, jedną 140 na przodzie i już możecie zbudować sobie jakiś fajny układ chłodzenia cieczą. Jeżeli nie używacie napędów, tutaj możecie sobie zamontować rezerwuar lub też zostawić na przykład jedną klatkę na dyski, zamontować tutaj rezerwuar z pompą, użyć jednej chłodnicy. No opcji kilka, jeżeli chodzi o water cooling tak zwany, czy też liquid cooling, jest tutaj w tej obudowie. Duże wycięcie na zmianę chłodzenia na procesorze z pewnością się przyda, nie będziecie musieli wyjmować płyty głównej z obudowy, co jest plusem. Kilka otworów gumowanych oczywiście na przeprowadzanie kabli na tylną część obudowy.
Wszystkie oczywiście w kolorze pomarańczowym, bo jest to wersja obudowy Orange. I co jeszcze tutaj chciałem dodać, to to, że nie mamy kołków dystansowych wkręcanych, a mamy takie wypustki na tray od płyty głównej. Nie musimy tych kołków wkręcać. To też zaoszczędzi nam tutaj troszkę czasu. Kolejna rzecz, opcjonalnie zamontować możemy wentylator na spodzie 120 lub 140 mm i 4 gumki, takie podstawki gumowe do zasilacza, aby również zniwelować wibracje powstałe w wyniku jego pracy. Sam spód za chwilkę Wam pokażę, ale zanim to zrobię, przejdźmy jeszcze na drugą część obudowy, na tył obudowy. Tutaj mamy możliwość kolejnych dwóch dysków 2,5 cala zainstalowanie. Wystarczy odkręcić szybko śrubkę, zdjąć tą ramkę, przykręcić dysk SSD i voilà, tak jak na załączonym obrazku pokazane mamy, jak to wygląda. Co się chwali, to to, że mamy sporo miejsca na podłączenie zasilania do dysku, jak i również kabla SATA tego na dane, bo ten dysk jest dość znacząco odsunięty od samej tacki. Co się chwali, jak mówię, bo niektóre obudowy mają takie rozwiązania, a niestety nie pomyślano o tym, żeby podłączyć do niej, do dysków kable. I tak, zarządzanie kablami. 22 mm mamy na kable. Trzeba troszkę odliczyć jednak tutaj na miejsca, ponieważ mamy wygłuszenie na panelu bocznym. Także trzeba również tutaj to wziąć pod uwagę. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce, jak to będzie wyglądało już po zainstalowaniu wszystkich komponentów w komputerze. Kilka wypustek do przeprowadzenia kabli, znaczy nie kabli, a tych opasek samozaciskowych. Niestety zabrakło mi tych wypustek tutaj w tym miejscu, gdzie idzie na przykład kabel EPS, na którego de facto mamy wycięcie dość spore, także wejdzie nam tam spokojnie kabel nawet z końcówką 8 pin bez najmniejszych problemów. Ale mówię, tych wypustek troszkę jest mało, mogłoby być troszkę więcej, być ich troszkę więcej i mogłyby się znaleźć na tylnej części treja od płyty głównej. Także taka moja mała uwaga. Na spodzie nóżki, które możemy w łatwy sposób wyjąć i tak naprawdę do transportu trzeba je wyjąć, także w bardzo prosty sposób możemy je tutaj zamontować i zdemontować. Każda z nóżek posiada po dwie podstawki gumowe, aby się obudowa nam nie ślizgała po biurku i cały spód, zwróćcie uwagę, jest zabudowany, a to dlatego, że jedyny otwór wentylacyjny, jaki mamy, to jest właśnie ten na tyle i tędy właśnie zasilacz między innymi zasysa świeże powietrze z zewnątrz. I filtr, o którym Wam mówiłem wcześniej, może tak to pokażę, będzie łatwiej. W bardzo łatwy sposób możemy zdemontować i wyczyścić, jeżeli nazbiera się na nim sporo kurzu. A tak prezentuje się obudowa z zamontowanymi w środku już podzespołami. Tutaj widać, że płyta wręcz idealnie pasuje kolorystycznie, bo ma pomarańczowe akcenty. Wyjąłem środkową klatkę, aby tutaj poprawić jeszcze przepływ powietrza, bo za chwilkę przejdziemy do testów i za chwilę również zobaczymy sobie drugą stronę, jak wygląda zarządzanie okablowaniem. Natomiast jeszcze jedna ważna rzecz, wysokość chłodzenia, jaka tutaj Wam się zmieści, to jest do 17 cm, czyli naprawdę całkiem sporo.
Tak prezentuje się ta strona. Jak widać, kable możemy ułożyć w ten sposób, aby bezproblemowo domknąć panel boczny, który, przypominam, posiada również piankę półcentymetrową wygłuszającą. Panel domyka się idealnie, nie ma z tym problemu najmniejszego. Czego zabrakło mi tutaj, to właśnie kilku wypustek, o których mówiłem wcześniej, do przytwierdzenia opasek samozaciskowych i w przypadku, kiedy na przykład używamy zasilacza niemodularnego, fajnie byłoby te kable gdzieś tutaj umiejscowić, aby nie walały się w środku obudowy. Będzie to możliwe oczywiście, natomiast no, może być delikatny problem później z domykaniem panelu bocznego, jeżeli te kable będą zbytnio odstawały tutaj z tyłu. Dysk SSD, jak widać, zamontowałem tutaj na tej tylnej tarce, nie ma z tym najmniejszego problemu, także ja również Wam to proponuję zrobić. Tą środkową klatkę właśnie wyjąć, żeby poprawić przepływ powietrza w obudowie. Na co tutaj trzeba zwrócić uwagę, co zasługuje na wyróżnienie, to naprawdę ogromne wycięcie na zmianę właśnie chłodzenia na procesorze. Do każdej płyty praktycznie tutaj będzie ono wystarczające i umiejscowione jest w taki sposób, żeby na każdej płycie praktycznie można sobie zmienić chłodzenie bez wyjmowania tej płyty z obudowy. Także tak to się prezentuje, a teraz pozwólcie, że przejdziemy już do testów. Ok, na początek test chłodzenia na procesorze. Oczywiście procesor jest to 4690K podkręcony na 4,5 GHz z napięciem 1,15 V. Prime sobie cały czas leci w tle. Temperatury 73, 77, 77, 71 maksymalne osiągnięte na tym chłodzeniu. Przypominam, że tutaj mamy standardowe chłodzenie w obudowie, czyli tak naprawdę jeden wentylator 120 mm wyciągający i dwa 140 tłoczące. Proponuję Wam co najmniej jeden na górze zainstalować wyciągający, jeszcze 140 powiedzmy, i temperatury znacząco spadną. W pokoju mamy około 21,5 stopnia Celsjusza. I teraz pozwólcie, że sprawdzimy sobie, jak wyglądają temperatury karty graficznej. Ja zapuszczę benchmarka Valley. On naprawdę bardzo ładnie obciąża kartę graficzną i zobaczymy, jakie temperatury na niej uzyskamy, a karta to GTX 660 Titanium. Sprawdźmy teraz sobie temperatury karty graficznej. 75 stopni Celsjusza, czyli naprawdę bardzo przyzwoicie. I powiem Wam szczerze, że karta graficzna naprawdę jest głośna, a mimo to obudowa ładnie to wygłusza. Także tyle, jeżeli chodzi o krótkie teściki. Teraz przechodzimy do podsumowania. Czas na kilka słów podsumowania. Be Quiet zadebiutował na rynku obudów komputerowych. Wcześniej widzieliśmy ich zasilacze i chłodzenia. Na moim kanale było kilka testów właśnie tych urządzeń. Jeżeli chodzi o pierwszy projekt obudowy, naprawdę stanęli oni na wysokości zadania. Obudowa wyszła moim zdaniem bardzo fajnie. Design oczywiście to jest kwestia gustu, o tym się nie dyskutuje, nie każdemu się wygląd może podobać. Mnie akurat tutaj przypadło to do gustu, powiem szczerze. I jakość wykonania, przede wszystkim jakość materiałów, jakie została tutaj użyta, rewelacyjna, dobrej jakości plastiki, gruba blacha, stabilna konstrukcja, także nie mam żadnych zastrzeżeń. Jeżeli jakieś zastrzeżenia bym miał, to troszkę do spasowania niektórych elementów, na przykład panele. Nie tyle, że są źle spasowane, ale są tak ciasno spasowane, że musicie naprawdę idealnie wręcz celować się tutaj w te prowadnice, aby je domknąć. Także aż za dobrze, że tak powiem. I druga rzecz, delikatnie tutaj odstaje ten panel, który otwieramy do zmiany, znaczy nie zmiany, co do wyczyszczenia filtra na przednich wentylatorach. Także delikatnie tutaj tą stroną on odstaje. Nie wiem, czy to jest akurat problem mojego sampla testowego, czy inne obudowy też będą miały podobne problemy.
Niemniej jednak poza tym więcej tutaj żadnych niedociągnięć nie dostrzegam. Nie jest to nic wielkiego, ale jednak trzeba o tym wspomnieć. Drzwiczki też tutaj plus za to, że możemy przełożyć je na drugą stronę. Także nie będzie z tym problemu, jeżeli macie obudowę na przykład po swojej prawej stronie biurka. Ja zazwyczaj tak akurat ją ustawiam, także w większości przypadków chyba tak jest, także można sobie te drzwiczki przełożyć. Są one wygłuszone, również te tutaj ta klapka, te drzwiczki do wentylatorów również posiadają wygłuszenie, panele również wygłuszone bardzo dobrze i naprawdę obudowa tłumi wszelkie niepożądane dźwięki dochodzące z wewnątrz. Rewelacyjnie wręcz tutaj wypada wygłuszenie, może to jest źle powiedziane, ale po prostu te szyny, które są użyte do zamocowania dysków twardych, gumowe, dzięki nim właśnie żadne wibracje, żadne kompletnie nie są przenoszone na obudowę czy też na klatki od dysków i tutaj rewelacyjnie to wypadło. Minusem może być to, że akurat musimy użyć śrubokręta i nie jest to beznarzędziowy montaż, ale umówmy się, że to nie jest wielki problem. Wyjmowane klatki na dyski, także możemy sobie je kompletnie wyjąć. Na przykład ja używam tylko u siebie w komputerze dysków SSD i tych klatek nie potrzebuję. Macie możliwość zainstalowania dysków SSD na tylnym panelu od płyty głównej, trayu od płyty głównej, sztuk dwie możecie tam zainstalować, a możecie zostawić jedną klatkę na przykład, to chyba mój telefon, sorry. Możecie zostawić na przykład jedną klatkę i na górze tej klatki również jest miejsce na dysk SSD. Umówmy się, że mówię o dysku SSD, a nie 2,5 cala, bo nikt normalny nie wsadzi tutaj mechanicznego dysku 2,5 calowego do komputera stacjonarnego, zwłaszcza do takiej obudowy. Także tak to wygląda. Jeżeli chodzi o tutaj wnętrze, również mamy pomarańczowe akcenty, bo jest to wersja pomarańczowa. Przypomnę, że mamy dostępną wersję srebrną i czarną. I co ważne, tak mi się przynajmniej wydaje, nie mam tutaj potwierdzenia jeszcze, ale ta ramka bardzo łatwo się zdejmuje, także będziemy mogli sobie pewnie je wymieniać. Nie wiem, czy będą zapasowe części produkowane do tych obudów, trudno mi powiedzieć. Kolejna rzecz, ofiltrowanie. Przód i spód, nie ma problemu, tutaj wszystko jest zabezpieczone filtrami. W bardzo prosty sposób te filtry można zdjąć, wyczyścić. Również jeżeli zdecydujecie się na montaż wentylatorów 120 mm tutaj na tych panelach bocznych, bo na obydwu możecie zamontować te wentylatory, również dostarczone są filtry siateczkowe w środku i nie będzie z tym najmniejszego problemu. Natomiast powiem szczerze, ten wentylator nie ma żadnego sensu w momencie, kiedy nie używacie jakiejś konfiguracji Crossfire czy SLI, to Wam naprawdę nic nie da. Dalej, montaż elementów w środku bezproblemowy, naprawdę bardzo prosto wszystko przebiegało. Również duże wycięcie na zmianę chłodzenia na procesorze, nie będzie problemu, nie będzie trzeba wyjmować płyty głównej, co jest dużym plusem, bo akurat tutaj tray od płyty głównej jest na stałe, nie jest wyjmowany. Zresztą mało teraz obudów jest produkowanych takich, aby te traje były wyjmowane. Kiedyś to było bardziej popularne. Zarządzanie kablami, tutaj również miejsca jest wystarczająco, nie ma problemu, mimo wygłuszonych paneli, czyli tej pianki, gdzie dochodzi nam pół centymetra jeszcze dodatkowo tego materiału, możemy panel domknąć, możemy sobie te kable ułożyć. Jedyny właśnie tutaj minus, jaki zauważyłem i to jeszcze raz powtórzę, trzeci raz <laughs> chyba bodajże w tym filmie, to to, że nie mamy tych wypustek do opasek samozaciskowych na tylnej stronie treja i w tym momencie no, one by się przydały. Powiem szczerze, przydałyby się i powinno to się tutaj znaleźć.
Coś jeszcze pominąłem z wnętrza. Długość kart graficznych nawet bez wyjmowania klatek 30 cm. Większość kart naprawdę jest, znaczy większość kart nie przekracza tej długości, naprawdę niektóre tylko karty są dłuższe, natomiast możecie tą środkową klatkę wyjąć i wtedy nie ma problemu, 40 cm takie karty Wam się zmieszczą. Można wyjąć, jak mówię, drugą klatkę i w tym momencie dwie karty nawet w SLI bez problemu możecie, czy w Crossfire możecie sobie uruchomić. Same temperatury, widzieliście tutaj testy. No powiem tak, bardzo przyzwoicie, mimo tego, że był tylko na tyle wyciągający jeden wentylator 120 mm. Tutaj również to troszkę szkoda, że nie ma 140, możliwości zamontowania 140. Przeszkodziły w tym właśnie te otwory do przeprowadzania węży od water coolingu. Także gdyby tych otworów nie było, wtedy można byłoby zamontować większy wentylator. Ale nieważne. Mamy możliwość zamontowania dwóch wentylatorów 140 czy 120 na górze na topie obudowy, także proponuję Wam co najmniej jeden 140 mm zainstalować. W tym momencie te temperatury spadną. Widzieliście tutaj, że 77 stopni maksymalnie było na rdzeniu na podkręconym procesorze, także całkiem przyzwoicie. Karta graficzna 75, nie ma tu większych problemów. A mówię, zdecydowanie będą te temperatury niższe po zainstalowaniu jeszcze jednego, co najmniej wentylatora wyciągającego. I kolejna rzecz, wsparcie dla chłodzenia cieczą, także nie tylko gotowce Wam się tam zmieszczą, ale również chłodnice takie, które możecie użyć do budowy zestawu chłodzenia cieczą takiego własnego, grubsze do 405 mm bez problemu, czy 280, czy też 240. I na przodzie 140, 120 gruba nawet Wam się zmieści bez żadnego bólu. Tam 240 niestety się nie daje zainstalować, także szkoda, ale taki średni układ chłodzenia cieczą spokojnie w tej obudowie zainstalować będziecie mogli. Jeszcze jedna rzecz, mianowicie panel boczny. Tutaj niestety nie mamy na razie opcji z oknem, być może taka się pojawi, dobrze by w sumie było. Natomiast jestem w stanie zrozumieć, dlaczego tak się stało. Obudowa kierowana jest typowo na ciszę, a wiadomo, że panel z oknem plexi nie wyciszy nam tak dobrze obudowy, jak właśnie gąbka, która na tym panelu pełnym jest zamontowana. Także tak mi się wydaje, że akurat w tym kierunku Be Quiet tutaj poszedł. Cena obudowy około 500 zł. Czy dużo, czy mało? Powiem Wam szczerze, że jak na to, co ona sobą reprezentuje, oferuje, moim zdaniem jest to całkiem przyzwoita cena. Ode mnie leci rekomendacja. Bardzo Wam dziękuję, pozdrawiam i do kolejnego razu. Hej!